Siemaneczko, z tej strony Godlike. Dzisiaj chciałbym zmienić nieco formułę naszego filmiku, bo większość tych filmików, które wrzuciłem na kanał, dotyczy gier, głównie są tu recenzje gier. Dzisiaj chciałbym się zająć recenzją sprzętu, natomiast jest to sprzęt jak najbardziej z grami związany. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie taki właśnie malutki adapterek, który w teorii pozwala na grę na Nintendo Switchu w zasadzie na każdym nowoczesnym kontrolerze. Spytacie, po co to robić? No, użytkownicy Switchów na pewno wiedzą, o co chodzi, ale jeżeli ktoś Switcha nie ma, to może nie zdawać sobie sprawy, że w zasadzie te Joy-Cony dodawane do tego Switcha nie są specjalnie precyzyjne ani wygodne. Jeżeli chodzi o gry, w których sterujemy głównie jeszcze lewą gałką, no to jeszcze da się to przeżyć, ale w grach typu Zelda to tutaj Joy-Cony niespecjalnie zdają egzamin. Alternatywą dla tych Joy-Conów jest Switch Pro Controller, a to jest wydatek już około 300 zł. Nie każdy też potrzebuje nowego pada w domu, bo ja mam na przykład tych padów już naprawdę dużo. I właśnie w teorii to urządzonko powinno nam pozwolić te dodatkowe pady wyeliminować, naszym ulubionym kontrolerem z innej konsoli na Nintendo Switchu zagrać. Tyle jeżeli chodzi o teorię, zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Zacznijmy może od samego opakowania. Opakowanie jest naprawdę minimalistyczne, widać po wielkości mojej ręki, że jest też całkiem malutkie. Co ważne w opakowaniach właśnie, że każdy praktycznie element, każda strona tego opakowania została dobrze wykorzystana. Nie jest tak, że tylko z przodu mamy jakieś wielkie logo i w zasadzie nic więcej. Z boków możemy znaleźć informacje o kompatybilności z urządzeniami. Z tyłu jest także krótka instrukcja, jak parujemy te pady, z jakimi kontrolerami to urządzenie jest kompatybilne. Czyli w zasadzie wszystko to, co powinniśmy wiedzieć. Jeszcze chciałbym, żebyście zwrócili uwagę tylko na front tego opakowania. Jest tu też napisana wersja tego urządzenia. Ja mam adapter wersji drugiej. Wersja pierwsza ma w zasadzie opakowanie dokładnie takie samo, tylko nie ma tutaj dwójki i tu też tej dwójki, także zwracajcie uwagę, na co kupujecie, jeżeli chcecie kupować urządzenie w najnowszej wersji. Zajrzyjmy do środka. W środku nie znajdziemy zbyt wiele, bo jest to tylko instrukcja, którą na razie stąd wywalę, i samo urządzenie w takim kartonowym opakowaniu. Oczywiście urządzenie jest tutaj gwiazdą wieczoru, także je będziemy głównie pokazywać. Sam adapter wygląda bardzo podobnie do takiej cegiełki z Mario, właśnie na taką jest stylizowany. Ma także takie połyskliwe elementy, które nadają mu nieco dodatkowej elegancji, bym powiedział. Nie wygląda tak jak takie urządzenie właśnie chińskie za jakieś kilka dolarów, tylko w zasadzie produkt premium.
Adapter ma tutaj jeszcze złącze USB, które oczywiście wpinamy sobie do Switcha, a z tyłu ma przycisk do parowania, który jest też stylizowany na taką ikonę monety z Mario. I w zasadzie nic więcej tutaj nie ma do omówienia, bo to w zasadzie wszystko, ale chciałbym podkreślić jedną rzecz, żebyście zwrócili uwagę na jakość wykonania tego urządzenia. Po pierwsze, urządzenie wygląda naprawdę nieźle jak na swoją cenę. Spójrzcie, że tutaj w zasadzie nie ma żadnych takich nadlewek plastikowych, nierówności. To wszystko wygląda tak, jakby było idealnie obrobione. No nie ma się w sumie do czegokolwiek przyczepić. I jakość tego plastiku jest naprawdę niezła. A po drugie, chciałbym jeszcze, żebyście spojrzeli na jedną rzecz, że jak my zamkniemy w zasadzie ten adapter, to nie widać nawet szczeliny, gdzie on się otwiera. Jest to tak dobrze spasowane, że ciężko jest się do czegoś w zasadzie przyczepić. No takiego spasowania nie widziałem nawet w produktach za kilkaset złotych, a to jest adapter za jakieś 80 złotych. Także niewątpliwie, jeżeli chodzi o jakość wykonania, to temu urządzeniu należy się duży plus. Obsługa wspomnianego już adaptera w zasadzie jest bajecznie prosta. Jedynym krokiem, który musimy zrobić, to jest przejście do systemu Switcha, do System Settings. Następnie musimy wejść do zakładki Controllers and Sensors i tam po prostu zaznaczyć opcję Pro Controller Wired Communication. Musimy zwrócić uwagę, żeby to było na on. I w zasadzie to wszystko. Możemy już ten adapter podłączać i go parować. A jak tutaj wypada samo parowanie? Jest jeszcze prostsze chyba od przestawienia tej opcji w systemie Switcha. Wystarczy, żebyśmy przycisnęli z lewej strony Switcha, gdzie wsadziliśmy ten adapterek, na nim tą właśnie ikonkę monetki. Zwróćcie uwagę, że teraz pulsuje tutaj taki specjalny LED, który informuje właśnie o tym, że możemy już parować. I potem bierzemy nasz ulubiony kontroler i przyciskamy specjalną kombinację do parowania. Jeżeli chodzi o DualSense, to to jest przycisk Share i przycisk PlayStation i tyle. I możemy już grać. A jak się na tym gra? Po prostu bajecznie. W zasadzie nie stwierdziłem żadnych problemów podczas mojej rozgrywki. Testowałem kilka różnych padów, w tym właśnie DualSense'a czy pada od Xboxa. Zaproponowany przez producenta układ jest jak najbardziej poprawny. Warto dodać, że możemy go również zmienić aplikacją, którą instalujemy na PC. Podłączamy wtedy ten adapter i tam możemy sobie te wszystkie ustawienia zmienić. Możemy nawet przypisać przyciski do triggerów, czy odwrotnie, czy też zmienić sam układ przycisków. Natomiast mi te ustawienia standardowe jak najbardziej wystarczały i myślę, że większości z Was również wystarczą.
Czyli żyroskop działa praktycznie tam, gdzie powinien działać, wibracje również działają. W zasadzie to działa wszystko, nie mam do tego adaptera żadnych zastrzeżeń. W zasadzie działa wszystko i to działa z palca, także nie musiałem nic praktycznie zmieniać. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić troszeczkę na siłę, to jest to, że ten adapter nie wysyła do samego Switcha informacji o pojemności baterii, jaka jeszcze pozostała nam w tym kontrolerze. Także może się okazać, że pokazuje nam cały czas, że jest niby bateria full, a okaże się, że właśnie się nam rozładował ten kontroler. Natomiast nie wiem, na ile to wynika po prostu z lenistwa twórców, czy przeoczenia tego, a na ile z kwestii technicznych. Także nie mam zamiaru twórców tego adaptera za to specjalnie krytykować. Ogólnie jest po prostu świetnie.
Słów kilka należałoby powiedzieć o ograniczeniach tego urządzenia, które z racji tego, że adapter nie jest oryginalnym produktem Nintendo, to jednak występują, aczkolwiek są to ograniczenia takie na tyle małe, że minimalnie w zasadzie wpływają na nasz komfort użytkowania tego adaptera. Pierwsza rzecz to jest niekompatybilność adaptera z padami od Xboxa 360 i tymi wczesnymi padami od Xbox One'a. Natomiast to jest normalne, dlatego że te pady od Xbox 360 i te starsze od Xbox One'a, one nie komunikują się przez Bluetooth, tylko mają jakąś własną technologię. Jeżeli mamy pada od Xbox One'a, chcemy sprawdzić, czy to jest pad z Bluetoothem, czy nie, to wystarczy spojrzeć na załączony obrazek i wszystko powinno być jasne. Drugim ograniczeniem jest niedziałający w kontrolerze jack i tutaj wydawałoby się, że powinienem twórców za to zbesztać, że ten jack nie działa. Natomiast wystarczy spojrzeć na Switch Pro Controller, żeby się przekonać, że on tego jacka też nie ma. Także trudno by oczekiwać, żeby adapter, który niejako ten kontroler Nintendo oryginalny właśnie naśladuje, miał obsługiwać coś, czego nie obsługuje oryginał. No bo to jest po prostu bez sensu. Ten Switch po prostu mu nie wysyła tego sygnału i on tego na jacka nie przekazuje, bo nie może. Trzecia rzecz i to chyba najbardziej istotna, tymi naszymi padami nie wybudzimy konsoli ze stanu uśpienia. Żeby tą konsolę wybudzić, musimy ruszyć tyłek i po prostu wcisnąć na Switchu przycisk Home na Joy-Conie, jak on jest podpięty od oka. Switch Pro Controller to potrafi, więc jest to oczywisty minus produktu i tym razem producenta nie ominą baty z mojej strony za ten feature, no bo mógł o to zadbać, jeżeli Switch Pro Controller to obsługuje. Reasumując, urządzenie jest proste w użyciu, jest dobrze wykonane i ma naprawdę spore możliwości, a jeżeli dodamy do tego naprawdę niską cenę wynoszącą około 85 zł, no to jest po prostu bajeczka. Myślę, że producent mógłby spokojnie tą cenę podwyższyć jeszcze o połowę, a i tak bym ten produkt rekomendował, bo na pewno jest jej warty.
Te ograniczenia, o których wspominałem, jest ich może całkiem sporo, bo są aż 3, natomiast są na tyle niewielkie, że myślę, że większość z nas ich nie zauważy, może poza tą koniecznością właśnie wciśnięcia przycisku Home, żeby tą konsolę wybudzić, ale to jest naprawdę minimalna niedogodność, biorąc pod uwagę, ile zaoszczędzamy po prostu tego Pro Controllera, który kosztuje prawie 300 zł, nie kupując. Adapter jak najbardziej mogę polecić, jego konfiguracja nie powinna w zasadzie nikomu sprawić problemu, jeżeli tylko ogarnia troszeczkę angielski, co i tak jest wymagane do obsługi systemu Switcha, to poradzi sobie z tym bez problemu. Ja tego adaptera używam na co dzień i jak najbardziej polecam.